Proszę pojechać do Donbasu.
Odwracać wzroku.
Proszę pojechać do Donbasu i ratować ukraińskie dzieci. Proszę się nie krępować. Tam potrzeba też bohaterów.
Pan kłamie na temat tego, że w Gazie nie ma ludobójstwa! ONZ udowodnił, że w Gazie trwa ludobójstwo!
Szkoda, że pani nie zaczekała, bo ja się nie boję pytań.
Kiedy przestaniemy wspierać ludobójstwo i zaczniemy nazywać rzeczy po imieniu?
No, mam inne zdanie na ten temat. 31%. Więc zrobiłem 1/3 z tego, co obiecałem. Chyba uczciwy rachunek.
Donald Tusk. Pewnie już wiele osób przez ostatnie kilkanaście lat zdążyło to powiedzieć, ale tym razem naprawdę wydaje mi się, że to będzie jego ostatnia kadencja. Wiem, to samo pewnie mówiono w 2014 roku, a wyborcy mają bardzo krótką pamięć i za każdym razem mu wybaczają. Tusk, mimo że w oczach większości Polaków jest skrajnie niepopularny, i tak od lat daje radę utrzymywać się u władzy. Jednak ja, może trochę naiwnie, wierzę w to, że jest jakiś limit, po którym przelewa się czara goryczy. To, jak bardzo Donald Tusk ostatnio pluje w twarz swoim wyborcom, powinno naprawdę przejść do historii i być opisywane w podręcznikach. Zanim jednak do tego przejdziemy, obowiązkowo zostawcie łapkę w górę oraz szybkiego, taktycznego suba. Zostawione? No to bez zbędnego przedłużania lecimy z tematem. Nie da się oszukiwać ludzi wiecznie. Mimo że kłamstwo w polityce, a szczególnie w polskiej, jest czymś stałym, to prędzej czy później trzeba stanąć z prawdą twarzą w twarz. Politycy, nieważne po jakiej są stronie, zazwyczaj nie wypełniają swoich obietnic wyborczych. Weźmy na przykład Prawo i Sprawiedliwość. Mimo że od lat powtarza się nam, iż poprzednicy Donalda Tuska wypełniali swoje obietnice wyborcze, to nie jest to prawda. PiS nie wypełnił wszystkich swoich obietnic, jednak nie zostało mu to mocno wypomniane, ponieważ dostarczył swoim wyborcom jeden mocny, flagowy projekt, którym mógł się pochwalić. Tym czymś było 500+. Nie chodzi o to, czy ten projekt był dobry czy zły, ale o to, że był on czymś konkretnym, co podobało się wyborcom PiSu i co wszyscy zauważali, przez co reszta obietnic odchodziła w cień. Tusk nie ma żadnego takiego projektu. Po 2 latach nie wypracował ani jednej konkretnej rzeczy, którą mógłby się pochwalić swoim wyborcom. Dlatego jego niespełnione obietnice są jeszcze bardziej widoczne, a on nie potrafi się z nich wytłumaczyć i pluje swoim wyborcom w twarz, mówiąc, że skoro dostał tylko 30% głosów, to wypełni tylko 30% obietnic.
Dostałem niecałe 31% głosów. Mniej niż 1/3. Mówię o zwycięstwie 15 października, ale ja dostałem 31%, znaczy ja, moja partia, 31%. Więc zrobiłem 1/3 z tego, co obiecałem. Chyba uczciwy rachunek.
Traktuje swój program wyborczy jak menu w restauracji.
z którego zrealizuje tylko 1/3, bo tylko tyle wyniósł rachunek przy urnie. Wyborcy, którzy oddali na niego głos, nie głosowali na 30% obietnic. Głosowali na całość, na wizję, na zmianę, na konkretne postulaty, które miały poprawić ich życie. Taka argumentacja to nie jest zwykłe polityczne potknięcie. To sygnał wysłany prosto do własnych zwolenników. Wasz głos był ważny tylko do momentu zamknięcia lokali wyborczych. Teraz wasze oczekiwania można skalkulować i zredukować do zimnej, procentowej statystyki. Nie ma tu miejsca na ideę, na zaufanie, na umowę społeczną. Jest tylko transakcja, w której na dodatek jedna ze stron czuje się oszukana. I to właśnie w tym tkwi sedno problemu. Ta sytuacja wywołała całą lawinę i ludzie, którzy jeszcze 2 lata temu widzieli w Tusku dobrą alternatywę, teraz wprost dostrzegają, że obecnym liberalnym elitom nie zależy na ich dobru. Dla nich interesy polskie są drugorzędne, a na pierwszy plan wysuwają się interesy Unii Europejskiej, lobbystów, a czasami nawet Izraela. Ta ostatnia kwestia jest szczególnie niepokojąca dla Tuska. O ile bowiem parę lat temu temat Izraela i prześladowania Palestyńczyków był raczej drugorzędny i kojarzony tylko przez koneserów geopolityki, o tyle dzisiaj, gdy cały świat widzi, co dzieje się w Gazie, w Polsce wielu zarówno prawicowych, jak i lewicowych wyborców zaczyna zadawać sobie podstawowe pytania. Dlaczego izraelski ambasador może do woli obrażać Polaków i nazywać zabójstwo polskiego wolontariusza wypadkiem, podczas gdy nasz ambasador jest wzywany na dywanik za każdym razem, kiedy ktoś w Polsce wspomni o Palestynie? Dlaczego państwo Izrael może bezkarnie porywać naszych posłów i obywateli, a nasz rząd nic w tej sprawie nie robi? Dlaczego Izrael może nas oskarżać o współpracę z Niemcami i domagać się reparacji, ale za każdym razem, jak wspomni się o żydowskich kolaborantach z tamtego okresu, to wybucha z tego skandal?
To, co nauczał mnie Lubawicz Rebbe. Jeśli masz mrok, to należy go usunąć światłem. Podkreślaj te dobre rzeczy i być może to teraz jest też czas, jeśli już trwa operacja, trwa ten zabieg, już rany jest otwarte, żeby Polska teraz inicjowała albo realizowała różnych inicjatyw, które już ma w sprawie rozwoju życia żydowskiego.
Takie pytania zaczęli zadawać sobie również niektórzy bardziej liberalni wyborcy. Jednak problem pojawił się w momencie, kiedy te pytania zaczęli zadawać samemu Tuskowi. On z kolei, chyba nieświadomy, że nagranie z tej sytuacji trafi do internetu, pokazał pytającym go osobom swoją prawdziwą twarz.
Polska nałoży embargo na handel bronią z Izraelem.
Panią interesuje moja odpowiedź?
Nie.
Tak.
Nie. Nie interesuje pani moja odpowiedź. Pani interesuje tylko, żeby nagrać to, co pani powiedziała.
Tak,
I prawda?
Ja mogę.
Ale proszę się nie krępować. Chcę pani powiedzieć, ponieważ ja w przeciwieństwie do pani coś wiem na ten temat, co tam się dzieje.
Kiedy przestaniemy wspierać ludobójstwo i zaczniemy nazywać rzeczy po imieniu?
No, mam inne zdanie na ten temat.
Jesteśmy dumni z tego, że możemy mieszkać przy skwerze Bartoszewskiego, też pana ojca, ale to, co robi Ministerstwo Spraw Zagranicznych, jest absolutnie nieprzyzwoite. To, że Ministerstwo Spraw Zagranicznych w tym momencie nie potępia ludobójstwa w Gazie.
To nie jest polska wojna. Jestem człowiekiem odpowiedzialnym i nie dam wmontować Polski Nikomu, czy to jest mój poseł, czy i nie dam wątpliwości.
W sytuacji, kiedy Rosja zaatakowała Ukrainę, nie było wątpliwości. Kiedy Izrael atakuje Gazę i dokonuje ludobójstwa, też nie powinniśmy odwracać wzroku.
Proszę się nie krępować, proszę pojechać do Ukrainy, proszę pojechać do Donbasu, proszę pojechać do Donbasu i ratować ukraińskie dzieci. Proszę się nie krępować. Tam potrzeba też bohaterów.
Panie premierze, oczywiście zgadzam się, że to nie jest nasza wojna. Jednak skoro to nie jest nasza wojna, to dlaczego stawiał nas pan po jednej ze stron, kiedy pana rząd przyjął uchwałę Rady Ministrów gwarantującą bezpieczeństwo Netanjahu, de facto obiecując, że nie zostanie on aresztowany pomimo nakazu Międzynarodowego Trybunału Karnego?
Panie ministrze Sikorski, jak pan tak pięknie mówi o dezinformacji, to mam dla pana prezent.
Dziękuję bardzo. Jeszcze nie skończyłem.
To są klapki z izraelskiego więzienia, który miał na sobie Palestyńczyk z polskim paszportem Omer Faiq.
Jeszcze nie skończyłem. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję bardzo.
I ten człowiek przez 6 godzin Izrael zmuszał go do klęczenia w tych klapkach.
Dziękuję pani. Będzie czas na pytania.
Innych członków misji humanitarnej także torturowano.
No proszę, proszę.
Pan kłamie na temat tego, że w Gazie nie ma ludobójstwa. ONZ udowodnił, że w Gazie trwa ludobójstwo.
Szkoda, że pani nie zaczekała, bo ja się nie boję pytań.
Dlaczego traktowaliśmy Netanjahu ulgowo? Przecież jeszcze nie tak dawno Sikorski odgrażał się, że zatrzyma samolot z Putinem, na którym ciąży podobny nakaz. Dlaczego zdobycie się na taką odwagę zajęło mu cały rok? Czyżby niektórym pozwalano na więcej? Wyborca, który oddał głos na Tuska, często robił to w nadziei na powrót do przewidywalności i polityki opartej na klarownych zasadach. Zamiast tego obserwuje, jak te same zasady są naginane lub łamane, w zależności od tego, z której strony wieje polityczny wiatr. To poczucie bycia zdradzonym jest o wiele boleśniejsze niż kolejna niespełniona obietnica gospodarcza. A co wy o tym wszystkim sądzicie? Napiszcie koniecznie w komentarzu jakąś wiadomość dla pana Tuska. Chyba potrzebuje słów otuchy. Przy okazji zostawcie łapkę w górę oraz suba i widzimy się niedługo. Papatki!